Morał zatem taki, dobrze wychowałeś swe dziadki, bardzo cię kochają, zatem oddaję ci twoją urodę, głos oraz młodość.
Wzruszony wodnik został przyjacielem rodziny. Dzieci chętnie go odwiedzały. W jego podwodnym królestwie często się bawiły. Wodnik odwiedzał ich w domu i zajadał maminy pyszny placek drożdżowy. Wodnik szczególnie zaprzyjaźnił się z chorującym Zbyszkiem. Dzięki ćwiczeniom w pływaniu pod okiem wujka wodnika Zbyszek stał się silniejszy i znacznie sprawniejszy. A wszystko to stało się dzięki bezwarunkowej wielkiej miłości mamy, taty i dzieci.